Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj recenzuję dla Was mój pierwszy i zarazem jedyny zestaw serii LEGO Piraci z Karaibów. Zapraszam! Numer katalogowy tego zestawu to 4192, dozwolony jest od 6 do 12 lat, nazywa się Fontanna Młodości, składa się ze 128 elementów, jest on z serii LEGO Piraci z Karaibów i został wykonany w 2011 roku. Jeśli chodzi o jego cenę katalogową, to znalazłam informację tylko w dolarach chyba i euro i nie mam pojęcia, ile on kosztował w złotych, ale jeśli porównałam sobie jakby wielkościowo z zestawami ze Star Wars, które również są na licencji, myślę, że kosztował około 120 zł, tak przynajmniej udało mi się oszacować. W każdym razie, tak jak wspominałam w holu, ja kupiłam go za 140 zł na licytacji, na Allegro. Tak. Piraci z Karaibów na nieznanych wodach. Jest to moja ulubiona część serii filmów o piratach. W każdym razie, jeśli chodzi o opakowanie, to jest to całkiem średniawe pudełko. Na opakowaniu z przodu mamy logo LEGO, oczywiście logo Piratów z Karaibów. Mamy oczywiście pasek, na którego końcu jest kapitan Jack Sparrow oraz logo Disneya. Za nim jest bardzo fajna grafika fal obijających się o skały. Niżej mamy wszystkie informacje o zestawie. W lewym dolnym rogu mamy wszystkie figurki, które możemy w środku znaleźć. Jest to Jack Sparrow, Hector Barbossa oraz Czarnobrody. Po prawej stronie opakowania mamy informację, iż w środku znajdował się plakat. No i tutaj jeszcze mamy ostrzeżenie, które znajduje się na tych zagranicznych opakowaniach. No i oczywiście w centrum opakowania mamy nasz zestaw w akcji. Tak wygląda nieco wyblakła góra opakowania. Mamy tutaj logo LEGO, numer katalogowy, informację, że zestaw został wykonany w Danii, na Węgrzech, Chinach, Polsce, Meksyku oraz Czechach. No, Polski się tutaj nie spodziewałam. Dalej mamy reklamy LEGO Club oraz Czarnobrodego w skali 1:1. Z pierwszego boku mamy informację o plakacie. Z drugiego absolutnie nic ciekawego. Od spodu mamy logo LEGO, numer katalogowy, reklamę gry LEGO Piraci z Karaibów, którą posiadam. Bardzo fajna, polecam. No i dalej mamy tutaj nic ciekawego, oprócz tego, iż zestaw został wykonany, tak jak już wspominałam, w 2011 roku.
Tak wygląda niestety tył. Jeśli nie wiecie, co się stało i nie oglądaliście tego to filmu, to zapraszam. W każdym razie nie zwracajcie na to uwagi, ja też staram się zapomnieć o tym wszystkim. W każdym razie z tyłu mamy logo LEGO, numer katalogowy, logo Piraci z Karaibów na nieznanych wodach oraz przedstawienie naszego zestawu i jego funkcji. Razem z tym zestawem otrzymałam 4 elementy dodatkowe. Jest to szabla, taki przezroczysto-niebieski groszek, ręka szkieleta oraz busolę Jacka. Niespodzianką, którą znalazłam w tym zestawie, jest karta Barbossy. Nie wiedziałam, że w tym zestawie znajduje się takie coś. W każdym razie mamy tutaj jakiś kod, prawdopodobnie do odblokowania czegoś na stronie LEGO. W każdym razie to wygląda ta karta, Hector Barbossa. Tutaj mamy jakąś pieczęć i jest to prawdopodobnie, tak, jest to numer naszego zestawu. Ogólnie karta wygląda naprawdę fajnie. Kolejną rzeczą jest wspomniany już plakat, więc tak wygląda jego pierwsza strona. Mamy tutaj laleczkę voodoo Jacka, jakiś kod prawdopodobnie, Lego, tutaj mamy logo Disneya, tutaj mamy tą mapę, tutaj mamy różne postacie i ogólnie wygląda to całkiem fajnie. Z drugiej strony mamy obrazek z naszym zestawem w akcji. Mamy tutaj Jacka, Hiszpanii kontra Anglicy. Ogólnie mamy tutaj chyba Angelikę, tylko że z jasnymi włosami, więc nie wiem, prawdopodobnie to ona, ale ciężko mi stwierdzić. Tutaj mamy naszego szkieleta z zestawu Barbossa kontra Czarnobrody, chociaż Barbossa ma tutaj zły kolor tej takiej jakby sakwy na miecz.
No i tutaj mamy wrota, fontannę, wodospad, no i tutaj mamy właśnie dwa wojska. Jest to naprawdę fajny dodatek do tego zestawu, szczególnie, że wydałam na niego 140 zł. Tak wygląda instrukcja. Nie ma co się zatrzymywać. Tutaj mamy stare przedstawienie, jak powinniśmy składać nasz zestaw. Dalej zaczynamy budowę od wszystkich figurek i potem przechodzimy przez kolejne etapy budowy. Tutaj mamy takie małe grafiki, ozdobniki w postaci pucharów Ponce de Leona. Są one na każdej stronie, z tego co widzę. Dalej mamy cały złożony już zestaw. Później spis elementów oraz wszystkie plakaty, które możemy zdobyć. My mamy oczywiście ten. Tutaj mamy z pierwszego filmu, tutaj mamy bodajże z drugiego. No, jest ciekawie. I w każdym zestawie właśnie, z tego co widzę, znajduje się jakiś plakat. Jest to naprawdę fajna sprawa. Nie dość, że seria na licencji i że droga, to jeszcze dodają nam taki fajny dodatek w postaci plakatów i kart. Chociaż nie wiem, czy w każdym zestawie jest karta. Możecie mi powiedzieć, jeśli macie jakiś zestaw z tej serii. W każdym razie dalej mamy reklamę gry LEGO Piraci, reklamę LEGO Club oraz Win. Pierwszą, najbardziej znaną i pożądaną postacią w tym zestawie jest oczywiście kapitan Jack Sparrow. I jest on wyposażony w swoją busolę, która się bardzo ładnie mieni, oraz taką szablę, czy też szpadę, nie wiem. W każdym razie dosyć popularny element w seriach o piratach. W każdym razie jest to naprawdę ładna figurka. Zacznijmy może od charakterystycznej rzeczy dla Jacka, czyli od jego włosów, więc są one bardzo fajnie zrobione. Ma on tutaj charakterystyczną chustkę, swój talar. Tutaj mamy warkocz i ogólnie włosy wyglądają bardzo fajnie. Tutaj mamy jakieś tutaj ozdobniki. No i tak to się wszystko prezentuje. Tak wygląda jego twarz. Jest on uśmiechnięty. Wygląda trochę jak Will. Nie powiem, że nie. I niestety główki są zdziewko uszkodzone, ponieważ osoba, od której kupowałam ten zestaw. Lubiła je trochę podgryzać. <laughs> Nie no, wiecie, jak dzieci się bawią, to czasem biorą te klocki w zęby i tak odczepiają te główki. W każdym razie tak wygląda jego druga twarz. Jest on zaniepokojony, trochę przestraszony, jak to Jack często wpada w tarapaty. W każdym razie dziwne jest to, iż, no nazwijmy to, jego klata jest innego koloru, innego odcienia skóry niż jego głowa czy też dłonie. I jest to takie całkiem spore niedopatrzenie, niestety. W każdym razie, jeśli chodzi o jego ciuchy, no to są to ciuchy Jacka. Ma on taką małą białą koszulę, taką granatową kamizelkę, oczywiście ten swój duży pas. Tutaj mamy drugi pas oraz tą taką chustę, którą sobie zawiązuje w pasie. W każdym razie dalej mamy tutaj z tyłu również te pasy i dokończenia ogólnie ubrań. Jego nogi są brązowe, tutaj mamy nadruki oczywiście, które łączą się z torsem. Tak wygląda druga figurka, jest to Hector Barbossa. On jest wyposażony tutaj w taką sakwę na miecz i jest to pierwszy taki element, z którym się spotykam i jest to naprawdę przydatne i fajne. Tutaj mamy właśnie tą szablę i może ją tutaj wyciągnąć i po prostu, wiecie, dobywa miecza i naprawdę mi się to rozwiązanie podoba. Nawet jeśli jest ta szabla schowana, to Hector może chwycić tą szablę i wtedy wygląda to naprawdę fajnie. W każdym razie, gdzie mamy ostrość tutaj? Tak to się prezentuje, chyba muszę was trochę obniżyć. O, myślę, że będzie lepiej. W każdym razie ma on taki fajny kapelusz, tutaj z takim ozdobnikiem. Tutaj można mu wpiąć pióropusz. Tak wygląda jego twarz. Tutaj zarost, taki uśmieszek zadziorny. Gdyby mieli zrobić prawdziwego Barbossę, to pewnie by mu nie dali połowy zębów, <laughs> ale dobra. Okej, zdejmijmy teraz to akcesorium. Okej. I naprawdę mega fajna sprawa. W każdym razie tak wygląda jego tors. Ma on taki, nazwałabym to frak, ale nie wiem, czy to się tak nazywa fachowo. Taki granatowy ciuch ze złotymi ozdobnikami. Z tyłu mamy resztę właśnie tego ubrania. Ma on drewnianą nogę. Jedną, drugą ma nóżki, spodnie czarne. No i normalnie się ta noga rusza. Działa tak samo jak ta normalna. Więc nasz Hector może stać, chodzić i walczyć.
Ostatnią figurką, jaką znajdziemy w tym zestawie, jest Czarnobrody. I jest on wyposażony w taki oto miecz, który potrafi kontrolować statek Zemsty Królowej Anny. Tutaj jest on wykonany z takiego nawet no takiej gumy po prostu i jest to naprawdę niefajna sprawa. Jest on bardzo podatny na uszkodzenia. Tutaj rękojeść już jest zdarta poprzez podawanie i odbieranie mu tego miecza z ręki, więc no niestety. W każdym razie tak wygląda nasz Czarnobrody. Mam tutaj taki kapelusz, podobny do tego Davy'ego Jonesa. Nawet nie wiem, czy nie identyczny. W każdym razie tu ma taki fajny, srebrny nadruk. Tak on się ten kapelusz prezentuje. I jeśli chodzi o jego brodę, to tutaj wystają mu takie jakby, nawet nie wiem, co to jest. Takie coś mu tutaj wystaje z tej brody. Oczywiście broda czarna, jak to czarnobrody. Tutaj rozdzielona na takie dwa warkocze, tutaj wąsy są. No i z tyłu jego włosy, ale tego naprawdę nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. No ale mniejsza z tym. W każdym razie tak wygląda jego twarz. Mam tutaj takie bakobrody, krzaczaste brwi, prawie jak u Kola. Wąsy, brodę i ogólnie widać, że stary facet. Ma tylko jedną twarz, a szkoda. Mogli mu zrobić twarz, jak już umierał. To by było fajne. W każdym razie tak wygląda jego tors. Ma on czarne ciuchy, tutaj mamy jakiś pas, ozdobniki. Nie ma nawet co opisywać, po prostu taki czarny strój. Wygląda naprawdę fajnie i nawet bez tej brody to czarnobrody <laughs> wygląda całkiem nieźle, chociaż z tym kapeluszem to lepiej mu z brodą, więc załóżmy mu ją z powrotem. I tak wygląda czarnobrody w całej swojej okazałości. W zestawie pojawiają się również trzy całkiem ważne przedmioty. Pierwszą z nich jest taka mapa, która była odwzorowana na tym plakacie. I jest to właśnie wycięty kawałek z mapy, którą nawet nie pamiętam, kto zwinął, bo raz była u Jacka, raz u Barbossy, więc naprawdę nie jestem w stanie stwierdzić. W każdym razie to jest naprawdę fajna sprawa, ponieważ jej właśnie obracały się te okręgi i naprawdę fajne akcje z tą mapą były. Jest to bardzo ładny nadruk i naprawdę mi się ten element podoba. Kolejnymi rzeczami są dwa puchary.
Bardzo ważne puchary Ponce de Leona, na których było napisane, o ile się nie mylę, Aqua de Vida, czyli woda życia, coś takiego. I właśnie są takie pucharki i one dosyć ważną rolę odgrywały w tym filmie i fajnie, że również je tutaj dostaliśmy. Chociaż szkoda, że wyglądają tak zwyczajnie, mogliby, nie wiem, coś nadrukować na nich, no ale już nie będę przecież się czepiać. Mamy puchary, więc fajnie. Oto i pierwsza konstrukcja, którą otrzymujemy w tym zestawie. Może ściągnijmy już te nasze przedmioty, które już omawiałam przed chwilą. Ok, a więc mamy tutaj fontannę, bardzo ważną sprawę. A więc pierwszą rzeczą tutaj, co można zauważyć, jest taki oto szkielet, kościotrup. Trochę mu się zdarły oczy, oczywiście od zębów, ale <laughs> no nieważne. W każdym razie fajnie, że otrzymujemy tutaj takiego szkielecika. Już go nie omawiałam jako figurki, ponieważ jest on po prostu dodatkiem, jakby ozdobnikiem do całego wystroju. A więc tutaj można go kłaść. Niech sobie leży. Tak wygląda ta budowla. Tutaj mamy wodę, tutaj mamy jakieś roślinki, prawdopodobnie przejście tutaj jakieś piaskowe. Tutaj mamy fajne płomienie, które nie są płomieniami, tylko wodą. Tutaj mamy taką właśnie fontannę i bardzo fajnie to wszystko wygląda. Tutaj mamy element z nadrukiem, który ma imitować prawdopodobnie jakby tryskającą wodę ze źródła. No, nie wiem, czy im to wyszło. W każdym razie można się szybko jakby domyślać. A więc tutaj połóżmy naszego szkieleta. Niech sobie gnije w pokoju. <laughs> Ok. No i przechodzimy do ostatniej rzeczy, którą znajdziemy w tym zestawie, a mianowicie do takiego oto wodospadu. Mamy tutaj takie dwie kolumny, w które równie dobrze mogliby wtyknąć te takie jakby wodne płomienie, jeśli tak to mogę nazwać. Myślę, że wyglądałoby to trochę ładniej, estetycznie i w ogóle fajniej. Trochę to jest zakurzone, wybaczcie mi, przepraszam. W każdym razie bardzo fajne, ciekawe elementy tutaj zostały użyte. Pierwszy raz je widzę i myślę, że w kamiennej armii Jestro również mogłyby mieć jakieś zastosowanie w jakimś pojeździe. Dalej mamy tutaj wodę. Tutaj te klocki właśnie imitują wodę. Tutaj mamy bardzo fajne roślinki.
Wydaje mi się, że nie miałam takich wcześniej. Tutaj właśnie. No i tutaj mamy ogólnie taki łuk. No i tutaj mamy taki dosyć ciekawy, zawieszony element, który nie jest właściwie elementem, a taką jakby folią. No i to właśnie tak imituje tą wodę. I z tego co wiem, to ten wodospad jest przeznaczony do tego, żeby Jack przez niego tutaj przeszedł. I tak to wygląda. Jest to fajna sprawa, jeśli ktoś chce po prostu się pobawić tym zestawem albo zrobić jakąś fajną taką poklatkową animację. Jest to naprawdę fajna sprawa. No i również taki wystrój, nie? Żeby było można czuć i że jest się w tej takiej jaskini. A więc tak to się prezentuje. Można to tutaj wszystko razem postawić. Tutaj na przykład Jacka, Barbossę, Czarnobrodego. Nasze kielichy mogą tutaj stać na fontannie. No i nasza mapa gdzieś tutaj w rogu. No dobra, a więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chodzi o wady tego zestawu, to dostrzegam tylko niewielkie błędy, na przykład tutaj właśnie po pierwsze miecz Czarnobrodego, który jest strasznie narażony na uszkodzenia. Drugą sprawą jest tutaj ten łuk. Czarne elementy nie za bardzo wyglądają z tymi szarymi i tutaj mamy właśnie gołe study. Tutaj nie wiem, mogliby zrobić jakiś taki daszek. W każdym razie tylko te dwie rzeczy zauważyłam w tym zestawie, które mi się nie podobają. Cała reszta jest naprawdę fajna. Trzy mega fajne figurki, bardzo fajne elementy, szkielecik, czemu nie? Kilka fajnych nadruków i wiecie, zabawa trwa, można się bawić. Więc ja jestem bardzo szczęśliwa, że ten zestaw znalazł się w mojej kolekcji. Wam osobiście również polecam zapoznać się z serią Piratów z Karaibów, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!